No kochani, mamy godzinę 16. O 22 grudnia, tego listopada 2022 rok. No Majeczka, kochani, Majeczka ślini się. I pojedziemy, Majeczko, do weterynarza. Taksi jest zamówiona. Zaraz za 15 minut przyjedzie. Taksi numer 2 pan Irek. I idziemy. Chodź. Chodź, Kiciulka. Dobra, chodź tutaj. No, chodź, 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 chodź. Nie opieraj się. Weź ogon. Weź ogon. Dobra. Idziemy, Majeczko.
Mocci, dla którego to już piąty mundial w karierze.
Ścisz te radio albo zamknij drzwi.
Ale to także jest nasz cel. Żaden mecz tutaj nie będzie łatwy, ale
Chodź, daj buzi.
Trzymaj się szerokiej drogi.
Daj, daj buzi. Daj buzi. Ścisz te radio albo zamknij drzwi. Ścisz radio albo zamknij drzwi. Za głośno, radio za głośno, ścisz radio. Kurde, puści regulator, na pełny regulator, radio jeszcze drzwi otworzy i nie wie, o co chodzi. Jadę, Kasiula. Krzyż na drogę?
Mogę się do domu na przepustkę.
Nie, z kotem do weterynarza taksi. Jadę. Ubrany w różową nadzieję, a za mną wiatr wieje, wiatr wieje. Tak jest, kochani, na dworze. Podchodzi pod -1. Dzisiaj jeszcze noc będzie z ujemnymi temperaturami i od jutra już idzie temperatura w górę. A ci zobaczcie, jak to radio głośno. Aż tu słychać na dworze.
No. Na pełny regulator. Pierwotniaki, jak to nazywam. O, jestem na skarpie. Kochani, o, kto tu wychodzi? Kto tu wychodzi? Nasza mamuśka. Kiciuśka mamuśka. Wychodzi. Tak? O, jak sobie przychodzi tutaj. Tutaj jest babciusia. Na pewno. O, jest babciusia. Widzicie? A tutaj kto jest? Ha. Tu wolne jest. A tam pod spodem jest Gacuś. Tam jest Gacuś. O. Przyszła Jogusia, Kiciulka, Czaruś. Kicie, <coughs> macie suchą karmę. O, tam nawet mokra, już chyba trochę zamarzła. I tego. Przyjadę od pana weterynarza z Majeczką, to będę rozwoził wam jedzonko. <coughs> Chłodne powietrze. Jak zwykle mamy problemy z chłodnym, bo mnie razi. Muszę nos przedmuchiwać, bo mi zaczyna z nosa lecieć zaraz. A Majeczce z pyszczka zaczyna trochę lecieć. To trzeba zawczasu, póki się nie rozwija. Poza tym Majeczka ma stwierdzoną białaczkę. Tak żeby czasami to nie było początek nawrotu choroby. No nic. Zwrócimy się do opatrzności Bożej, żeby czuwała nad naszą Majeczką, żeby wyzdrowiała i nadal cieszyła się zdrowiem i cieszyła nas.
Tak nam dopomóż Bóg. Dobra. Idziemy. 15 po pan Irek ma przyjechać. A która jest godzina? Teraz 7 po, kochani jest. Zobaczcie. O, 7 po. Czyli jeszcze 8 minut. No, pan Irek jest punktualny. Zapłaciłem przelewem z góry. Taką mam zawsze zasadę, że jak uzgodnię, to od razu z góry przelewam. No i płacę 30 zł, bo to są dwa kursy. Z Trzebiatowa do Jaromina. Powrót do Trzebiatowa to jest raz i później znowu od weterynarza do Trzebiatowa, do Jaromina i znowu do Trzebiatowa, czyli dwa razy po 15 to jest 30 zł. Jadę do weterynarza z panem Irkiem. Taksi 2. Dzisiaj pan Andrzejek. Stwierdzam teraz, że pan Andrzej jest najlepszym tutaj ochroniarzem. Jest najbardziej normalny. Bo i pomoże załadować, jak ciężka paczka. Jak przyjdzie paczka, to zadzwoni, że przyszła paczka. No, na telefon prywatny, który podałem. A ci inni to nie zadzwonią. A wręcz jeden z nich to mówi, że telefon ma do spraw służbowych. Tak jakby, kochani, jak my byśmy byli dla niego, a nie on dla nas. O, zobaczcie jak dziki. Dziki w nocy tak zryły. No. Lampy już świecą. <clears throat> Czyli zmierzchowe działa. No i tutaj będę czekał na pana Irka. Tutaj na tym skrzyżowaniu. Nie. Majeczka, gdzie jesteś? Nie widzę. <clears throat> O, InPost. Kurier InPostu. Czyli kurier pana Brzuski, tak? Ten, który ma żonę, tą, to pogodynka, ta Menes, ta Afryka, Afro, nie Afroamerykanka, tylko no, w każdym razie afrykańskie korzenie ma, ale w Polsce się chyba urodziła, albo z małżeństwa mieszanego Polki z Afrykańczykiem. Czysto po polsku mówi, czyli wygląda, że od dziecka się wychowała w Polsce. Właśnie o to chodzi. Teraz musi tyłem cofać, dlatego ja tutaj przyszedłem, żeby pan Irek nie musiał później cofać tyłem. Poszedł. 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 Jak burza poszedł. Porany. Ale zasuwa. No, nie chciałbym być kurierem. Kurde, tyle paczek rozwozić, jeździć. To jest, kurde, w ruchu cały czas i to jeszcze na obrotach. Co to za praca taka? To chyba dla młodych, którzy mają chęć, czy tam zapotrzebowanie na adrenalinę. No, samochodów dużo nie ma, bo to już po 15. Ale tak normalnie w dzień roboczy, kochani, to ja naliczyłem tutaj 50. Dokładnie 50 któregoś razu. Także tu jest wszędzie obstawione. Parkingu jako takiego nie ma. Rozmawiałem z dyrektorem, żeby tutaj coś zrobić, jakiś parking, a mówi, proszę pana, to nie jest grunt DPS-u. To jest gminy teren i ja nic nie mogę robić. No i nic nie robi i ludzie stają tak jak gdzie kto może. Daj Boże.
No, 240 osób jest personelu tutaj pracującego na zmiany. Opiekunowie, pokojowe, rehabilitantki, kuchnia, pralnia, co tam jeszcze. Także tego jest w sumie 240 osób. Konserwatorzy. To się uzbiera. No, ktoś kończy pracę, wyjeżdża. Tak, zobaczymy, jaka temperatura będzie dzisiaj. No mamy -1. O, zobaczcie. Ociepla się. 0 stopni, 1. O. Widzicie, idzie w górę temperatura. 2 stopnie. O, czyli widzicie, już mrozy się skończyły, by z tego wynikało. Także już będzie cieplej. Oho. Taksi, pan Irek 2.
Halo?
No, czekam, panie Irku.
Aha, to ja tu jestem koło. Aha, pan jest przy bramie?
No, pisałem, że przy bramie.
Przy bramie, a to ja nie czytałem, o to przepraszam. No <laughs> tu koło płotu stanąłem, no przepraszam.
No. No, tu ko biura.
Już pędzę.
Ko biura. No, ja, kochani, pisałem, że przy bramie, ale pan Irek nie czytał SMS-a. Nie, nie. Nie, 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 nie.
Co?
Jadę z panem.
Aha, jedziemy razem.
Jedziemy.
Jednak pojadę z panem, panie Irku, bo już dawno nie jechałem taksi.
O! No to nie ma sprawy. No to
<coughs> Tylko jeszcze muszę tu zapiąć.
jak tam? On na poczekaniu to zrobi, czy?
Tak. Ona ślini się tylko.
A, to poczekać tam.
Nie mogę tu pomacać. Tak? Dobra, to wyłączę.
Czekać tam na pana, czy nie? Kursik jeszcze zrobię jeden w międzyczasie do Jaromina?
A jak pan chce?
Chłopaki tu czekają. Aha, dobra.
Jak pan chce.
No dobrze.